Trasą Dobrzyca Stara Łubianka poruszają się nie tylko okoliczni mieszkańcy, ale także leśnicy, którzy dojeżdżają nią między innymi do szkółki leśnej. Remont drugiego odcinka trwał ponad dwa miesiące.
W zeszłym roku od strony Starej Łubianki oddaliśmy około dziewięćset metrów. Teraz nieco ponad kilometr, więc łącznie około dwóch kilometrów tej drogi zostało wyremontowanej. I no, trzeba przyznać, że droga już była w takim stanie, że naprawdę to był najwyższy czas.
Starą nawierzchnię zastąpiła nowa, drogowcy ją poszerzyli. W dodatku powstała tu także nietypowa ścieżka rowerowa.
Zastosowaliśmy tutaj nowe rozwiązanie, gdzie jest umożliwiony ruch dla rowerów, bezpieczny. Samochody poruszają się po części tej asfaltowej czarnej, natomiast rowerzyści po wyodrębnionej części czerwonej. I w momencie wymijania się samochodów, samochód ma możliwość zjechania na pas czerwony.
Do wyremontowania pozostało jeszcze półtora kilometra drogi. Powiat pilski przygotowuje projekt przebudowy. Koszt prac na oddanym właśnie odcinku to niemal milion trzysta tysięcy złotych, z czego lasy państwowe przekazały ponad dziewięćset tysięcy złotych.